Dbają to, nie?
A wiecie, kogo ja mam? Chihuahuite macaronite.
A jeszcze wiesz, że jest...
Czajcie, Chihuahua.
Wiesz, jaka jest siostra baleriny Cappucciny? Zgaduj, siostra.
Jaka jest siostra balerina?
Balerina Nikotina z papierosem.
Co?
<laughs> Nikotina?
Balerina Nikotina?
No.
Nie!
Tak.
Ale ja... Kurde. Chihuahuite macaronite mam tam. La Italia.
Chihuahua.
La Italia. Chihuahuita macaronita. La Italia.
Ty to, powiedz, to prawda, że ma, Maguś z kotami się dogadał?
La pasta Italia. Maguś się dogadał na, z, pas, z pastami, ty chciałam, <laughs> z kotami.
Jak to możliwe?
Chihuahuita Magucita, tak.
Czekajcie, koty go przyjęły do gangu.
Bombardi, krokodilo, penicilli, pepperoni, masturbini, dillo.
A powiedz, co się z kurczakami zrobił. Z kurami co zrobił? Mycha.
Co?
Z kurami.
A, dzisiaj gonił znowu kury.
Liderkę, nie?
Gonienie kur, część druga.
A Natalka co?
A ja biegłam za nim, zamiast go zatrzymać.
I krzyczeć stój. Jezu.
Zamiast go trzy... Trzymałam go na smyczy, zamiast zatrzymać tą smycz, to ja za nim biegłam i darła mordę jak głupia. O Boże. Później kury robiły naradę i chciały go ten...
Ta, na radę sześć kur stało.
obalić. Stały w grupce.
Szedł Maguś, to wszystkie spojrzały.
Chciały go obalić później. Z rejonu. <laughs> No nie zagram na skrzypcach, bo nie naprawiliśmy struny, struny, bo święta, nie?
Jutro, jutro zaczniemy działać, jutro świąt chyba nie ma, co?
La, la, la. Hello, hello, dzień dobry.
Jutro jest po świętach? Czy świętami jutro?
Dzień dobry, dzień dobry.
O Jezus Maria. A ja mam jakiś cały dzień się doła, widzowie. Proszę, Milka, nie, nie reklamujcie żadnych restreamów. Macie oryginalnego streama Kick Daniel Magical albo Magiczny Daniel. Szanujemy i doceniamy to, że oglądacie prawdziwe nasze oryginalne kanały. I o to chodzi.
T, T, L, M, C.
Apel, apel, apel. Szukam żony.
E, tak.
Ty, ziomek!
Ja wiem, że, że jutro już jest po świętach.
Ale takie, kurde, płat, to spłatne szukanie żony u mnie na czacie to kosztuje sto złotych za godzinę.
Dlatego, dlatego sobie jutro naprawimy te skrzypce. Mo- bardzo możliwe. Postaramy się. Kiedy znowu powiększasz usta? Chyba nie chcę, już mam wystarczająco.
Prezent, Aga, dziękuję za czekoladę.
Dzięki, Aga. No właśnie chciałam powiedzieć, tylko zaczęłam gadać.
Ale no, szybciej gadam zawsze. I co, podziękować jej?
No tak, powiedziałam przed chwilą ty, kiedy ty.
A ja powiedziałem swoimi ustami. To powiedziałeś, że chciałeś powiedzieć, ale nie powiedziałaś.
Ale powiedziałam w tym samym czasie co ty, Mycha.
Zaraz szoty znowu. Znowu będzie toksyczny.
Dzięki Anita, dzięki Emilia.
Ja pierdolę, mam wyczucie czasu, ty. Już kropki piszą. Nie!
Nie.
Magoś! Bulbulator! Nie!
Nie. Tum, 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 sahur.
Zliście się. Proszę nie reklamować innych kanałów, kochani. Agnieszka, to zgłaszajcie tamte kanały za res, restreama, tak? Prosimy was o to.
La, la, la.
Jestem, jestem, wiem.
Bo jesteś ty.
Siwy nie pytaj, bo ci nie powiem. Proszę nie ten, nie pytać. Tak jak wspominasz czasy.
Capucci, ballerina cappuccina.
Amelkę pozdrawiamy. Co tam TikTok?
Bombardilo krokodilo.
Jak spędziliście święta? Dawaj, Nati, pokaż rodzinę. Co?
Nie pokażę.
Daniel widać, że zadowolony. Bombardino Krokodil. Bombardino
Dzięki, Ga.
Krokodil.
Tak, na Kiku też jest live. Weronika, dzień dobry.
Crocodilo.
<laughs> Czy Weronika z wykrzyknikiem?
Un fottuto alligatore volante, Bombardiro Crocodilo. Un fottuto alligatore volante vola e
Na urodziny
No.
bombarda i
wystawimy to na donaty.
Okej.
bambini a Gaza
Robimy nocne spanie? Ostatnie? W końcu czy nie?
Okay. Nie wiem, to musimy materac ogarnąć. Zobacz, jak się nie będzie łóżko przenosi.
Jo, widzowie, kupujemy cel na materac. Ile kosztuje materac?
Taki dmuchany.
Cel na Kiku na materac, robimy nocne spanie na materacu w urodziny. Ostatnie nocne spanie w Grudziądzu.
Taki dmuchany.
Kto się zgadza, kto chce?
Z pięć stów.
Znowu nocne... No ciągle na mnie wychodzi te nocne spanie.
W osiem dziewięć. Serio takie tanie? To nie wiedziałam. To... Ej, taki...
Nie no, ale dwie osoby takie, żeby nie pękło do rana. Będzie co?
A te twoje tatuaże.
czterysta, Wakszyn. Czekajcie, ja sprawdzę sobie.
e in Palestina. Bombardiro Crocodilo.
Zrobicie na nowym mieszkaniu. A jo, w sumie. Albo zrobimy też. Zobacz, kochani.
Słuchajcie, i tak nas wyjebali, a zawsze było cicho. Co mamy do stracenia? Niech mają ból dupy, że jeszcze wiecie, że...
W sumie jo.
Nie mówię o was widzowie, czy coś, żebyście nie wzięli do siebie. Niech tam ludzie zobaczą, że jeszcze wyciśniemy cytrynę, jak to się mówi. Teraz to już wyjebane.
Waks.
Mówili, że była policja, to zrobimy tak, że policja w końcu była, bo policji tam w ogóle nie było.
Tak. To niech przy...
Puścimy, poprosimy mandacik. Jak...
Niech przyjadą w końcu.
Pierw jest ostrzeżenie, niech powiedzą, że było głośno, niech udowodnią. Bo słuchajcie, z nas, z nas zrobili tam najgorszych, że nie wiadomo ile razy była policja czy coś, a nie było w ogóle. Tylko raz był dzielnicowy, nie? Wtedy, ale to był na rozmowie tylko.
Co słychać? A, w porządku, dzięki Monika.
Elo podkreślenie E L L O trzysta
A ty co tam?
Więc myślę, że nocne spanie zrobimy jeszcze.
dwadzieścia wpłacił osiem złotych i siedemdziesiąt trzy
Monika z paznokciami.
Kik, nocne spanie chcecie?
grosze. Myślałam, zanim się dogadaliśmy, byłam zła, bo wylaczyłeś mojego donate'a, potem się dogadaliśmy i
Nie, nie będziemy materacu im brudzić, nie? Z tamtego łóżka, nie, nie?
Ale nie będziemy przenosić tego,
przeprosiłam, a potem zrobiłam konto fanka na D S nie
No nie, a,
bo jak to przy...
damy, byłam inna,
no nie, nie, nie.
Nie.
wysyłałam donate'y za pięćdziesiąt złotych.
Znaczy ja wiem, tylko mam nowe informacje, że
No to byli, byli policjanci, byli wtedy. Yy...
tylko dzielnicowy z taką panią pogadać.
Tak. A oni nam mówi...
Zadali nam kilka pytań niezwiązanych z streamami.
A oni nam mówili, że tu co trzeci dzień była. No to jak była trzy, trzy, to właśnie...
Właścicielka tak powiedziała. A potem powiedziała, że sprawdzi. Jestem ciekaw, czy to sprawdziła i mi pokaże na papierze.
Tak. Niech udowodni, jak
Nieznajomy wpłacił trzynaście
Chętnie wam udowodnię,
tak mówiła.
złotych i dziesięć groszy.
czy to prawda, czy nie.
Czy to prawda, że nasłałeś policję na menadżera?
Ja pierdolę ty.
Jo pierdolę, tragedia.
Dziękuję, Anastazja.
Już obsesję mają, ty.
Obsesja, no. Są papiery na to już w necie. Na co?
Na co?
Seba wpłacił sześć złotych.
To wy macie jakieś papiery, których my nie mamy?
Jana, co tam u was, jak spędzacie święta? Jutro mam trening, trzeba spalić to, co się przytyło przez święta, tarza się ze śmiechu,
Ta, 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 ta.
No ja muszę po, pochodzić troszeczkę.
a na majówkę robię kociołek, pozdrawiam, czerwone serce.
No, już trzeba, trzeba spalać to po zimie.
Nati, zasługujesz na